Witam w trzeciej części mojej relacji z rozgrywki w scenariusz Bersama Lima dwa tysiące trzy do gry Command Modern Operation, w którym bronimy wód terytorialnych Sułtanatu Brunei przed inwazją chińską. I jak na razie ta obrona idzie nam, powiedziałbym, całkiem sprawnie. No, jak będzie dalej, to się przekonamy. Jak wygląda na tę chwilę sprawa? <clears throat> Tutaj e, rozbiliśmy Chińczyków. Ich atak lotniczy na, na naszą grupę lotniskowcową został powstrzymany i szykujemy się, aby zafundować im e, dalsze przyjemności, tak aby zrozumieli, że e, zabawa z kapitalistami może wcale nie być taka prosta, jak im się wydawała. Więc tak, co następnie chciałbym teraz zrobić, to na lotnisko w Brunei. I tutaj mamy e, cztery aardvarki wyposażone w bomby. I ja te aardvarki teraz wyślę w niebo. Następna sprawa to tak, ten okręt podwodny ma na zadanie spotkać się z tą grupą e, chińskich okrętów wojennych i <clears throat> chciałbym mu wydać teraz rozkazy. Co mam, co mam tutaj za cele? E, Hangzhou, czyli ten niszczyciel, Huangyu, czyli e, transportowiec i Wuhu, czyli e, fregata. No dobra. Więc e, kurczę, na chińskie nazwy. Poyanghu to był, prawda, transportowiec? No właśnie, dobrze. Więc jego sobie darujemy. I e, teraz tak. E, dwie torpedy w e, Hangzhou i dwie torpedy w Wuhu. To powinien być cel.
W każdym razie w momencie, kiedy tutaj się zbliżymy, nasz Orion tutaj będzie naszym ocz- naszymi oczami. I to w tym momencie tyle. Więc ruszajmy. Oczywiście w powietrzu trzymam tutaj samoloty, bo cały czas zakładam, że istnieje możliwość, iż ktoś mi tutaj jeszcze będzie próbował robić jakieś
Push tactical. Buster two one, contact.
problemy. Zakładam, że aardvarki.
Negative radar contact. Procedural control only. Maintain own separation.
Tak. No więc spróbujmy. Ja nie jestem pewien, czy to coś da, ale tak. Remove. Pytanie, co tam siedzi? Gdzie to są? Gdzie są te samoloty? Czy w hangarach, czy gdzie? Trudno mi powiedzieć w tym momencie. Nie znam dobrze rozkładu lotniska, więc każemy, każę wykonać im tak, tak trochę na ślepo, na zasadzie, a co, co znajdziecie cel, to atakujcie.
Push tactical. Buster two one, contact. Negative radar contact. Procedural control only. Maintain own separation.
Chyba że... Gdzie są te dwa raki? Tutaj. Remove. Remove i po kolei. Ile ja tutaj mam? dwanaście, czyli sześć bomb, powiedzmy tu. sześć bomb tu. sześć bomb tu. I sześć tu.
Tu są kolejne cztery aardvarki. I teraz tak. Po kolei sześć tu, sześć tu, sześć tu. I tutaj ostatnie. Zobaczymy, czy ten nalot coś przyniesie. Pewności nie mam, ale jak już jej mamy, to niech coś, coś zrobią. <clears throat> Bo na harpuny to jeszcze raczej trochę poczekamy. Jest yy, dzień i trzy godziny. To jeszcze sporo czasu minie, zanim harpuny będą w stanie nam tutaj pomóc. Ten, ten będzie... Niech tu nie. Chociaż nie, to jest stary, przepraszam, to jest tankowiec, nie. To on już raczej... To ten, o, właśnie. A tankowiec to niech już wraca do bazy. Ten niech spróbuje namierzyć Chińczyków.
Push tactical. Buster two one, contact. Negative radar contact. Procedural control only.
Dobra, ma ich namierzonych.
Maintain own separation.
Dzięki czemu nasz okręt podwodny będzie mu w stanie podejść dobrze do ataku, mam nadzieję. <clears throat> Przekonamy się o tym w praktyce. A, tutaj jest właśnie ten. To jest drugi, który... No chciałbym, żeby tego Oriona zatankował.
Wyślę go tu. <clears throat> Niech podleci, bo Oriona będę potrzebował w tym, w tej okolicy. Nasze adwarki tutaj lecą. Trochę minie, zanim jeszcze dolecą, no ale tym bardziej przyda się mieć latającą cysternę w powietrzu. Dobrze by było, facet, żebyś zwolnił. O. On ma, ma, ma broń, ale to jest tylko broń przeciwpodwodna. A jak do tej pory nie, nie udało mi się nawet znaleźć żadnego chińskiego okrętu podwodnego. Nie wiem, czy w tym scenariuszu jakieś funkcjonują. <clears throat> Zdziwiłbym się, gdyby nie funkcjonowały, ale jak na razie żadnego nie udało się namierzyć, więc spoko. Nie, nie, nie. Siedź tu, siedź, potrzebuję cię tu. Trochę się zastanawiam, czy, te, czy oni sobie tutaj poradzą, czy jakaś eskorta, obrona przeciwlotnicza. E, coś takiego się nie pojawi, ale <clears throat> jeżeli te <clears throat> samoloty z harpunami będą ponownie gotowe do akcji, to wtedy będę mógł je użyć przeciwko tej grupie. Co ja tutaj mam w ogóle? Dandong to jest fregata rakietowa. Kaifeng to jest e, też niszczyciel rakietowy, czyli pewnie ten trzeci to jakiś tam zaopatrzeniowiec.
Okej, on, jemu się paliwo właśnie kończyło. Więc stary, dobrze by było, gdybyś miał możliwość refuelowania się, oj, może nie mieć. Tak. Tego typu samoloty niestety chyba nie mają możliwości zatankowania samodzielnego. Co prawda wystartował tutaj już powietrze kolejny Orion, którego mogę tutaj wysłać w ten rejon. Pozostaje nadzieja, że ten okręt podwodny sobie sam poradzi w tym momencie. Chyba że mu dam wsparcie w postaci... Mam tu coś latającego. O właśnie, Sea King jest. Niech włączy radary. Gdzie są nasze aardvarki? Tutaj. Okręt podwodny podchodzi. Jak nie zdziała nic, to jeszcze mamy harpuny tutaj. Na razie niczego więcej nie... Tutaj, to, to, co to jest? Ech, kontakty nawodne. Surface contact. No dobra. Dobrze by tam byłoby jakiegoś Oriona wysłać, tylko że ten, ten jeden jest tutaj. A nie, ale już, już się widzę lokalizują jako cele cywilne. Dobra, nie ma się czego obawiać. A co? A, paliwo mu się kończy. No tak. Gdzie ja mam tą latającą cysternę? Tu. Zobaczymy, czy on, im wystarczy paliwa, żeby dolecieć do celu.
Dobra, ci zaraz dolecą. O, ten jeszcze tutaj coś znalazł po drodze. Kogo on tutaj spotkał? Aha, chińskie samoloty tankujące. Dobra, nasze bombowce nadleciały nasz, na cel. Poszły bomby. Czy coś trafiły, to <laughs> inna inszość. Zobaczmy. No. A, chyba nic z tego. Chyba nic się nie udało zniszczyć. Zobaczmy nawet na tą listę strat. Nie. Żadnych e, spektakularnych rezultatów, więc ta grupa niech wraca do domu. Ech, liczyłem na trochę lepsze rezultaty. Ci mają nawet bomby jeszcze, więc ja bym mógł im kazać ewentualnie <clears throat> kazać ewentualnie pobrać paliwo i spróbować na przykład wykonać atak bombami na tego Hongso, który tutaj został. Dobra, odpalił swoje torpedy. Pierwsze. Dobrze, żeby od razu potem zmienił kurs.
Okej, jedna torpeda trafiła. Prędkość mu spadła bardzo mocno. O, już zniknął z radarów, czyli pierwsza torpeda już zrobiła pierwsze, pierwsze dwie torpedy zrobiły swoje. Mogę od razu też odpalić dwie kolejne w Ponghu. I zostanie ten Hangzhou, którego poszły kolejne właśnie. Tym samym, o, pojawiło się coś w powietrzu. O, już koniec? No nie mówcie. Nie no, nawet nie minął jeszcze pełen dzień jeden. Mam minor victory, a ci mi mówią, że już koniec scenariusza. No dobra, ale być może limit, warunkiem scenariusza było zniszczenie określonej ilości chińskich jednostek i to zadecydowało. Po tym, jak posłaliśmy teraz na dno dwie, dwa kolejne chińskie okręty, to no był efekt. No dobra, to rzućmy okiem na straty. Chińczycy stracili trzy śmigłowce, jeden niszczyciel, dwie fregaty, jeden transportowiec, osiem bombowców. Nasze straty to ładne i okrągłe zero. Czyli powiedziałbym efekt no całkiem niezły. Scenariusz się jeszcze nie skończył, można by go grać dłużej. Mógłbym jeszcze tutaj spróbować się postrzelać z Chińczykami. Spróbować na przykład tę grupę zniszczyć. To bym mógł zrobić. Wystarczyłoby, musiałbym w tym momencie poczekać, aż e, tu samoloty moje przeładują, przeładują harpuny. trzy i pół godziny potrzebowałbym jeszcze na to. I myślę, że byłbym w stanie wtedy wykonać kolejny atak i resztę chińskiej floty ludowo-wyzwoleńczej na tym obszarze posłać tam, gdzie jej miejsce. Ale skoro gra mówi koniec, no to widać już koniec, bo tutaj nasze torpedy zaraz swoje zrobią. Tutaj to jest, to jest śmigłowiec. Tu, tu jest śmigłowiec. Mam jakiegoś Harriera tutaj w powietrzu? To czy w... Launch individually.
Patrol three zero one is Left hand Mark two three zero four kilo six three five.
Niechby sprawdził, co to jest. No, tu wygląda na to, że jemu udało się uniknąć pierwszej salwy moich torped. Więc dwie kolejne poślę. Ewidentnie będzie uciekał teraz. Nie dziwię mu się. Okej, dostał jedno trafienie na pewno. A to chciałbym, żeby sprawdził, co to jest. Co mi tutaj lata koło nosa. Oj, ej, ej, chciałem, już myślałem, żeby, że, że go skreślić trzeba, a on tutaj jeszcze zdążył odpalić e, pociski e, woda, powietrze i strącić Harriera. Niech go cholera. E, ile ja mam torped jeszcze w zamagazynku tutaj? Nie za dużo. Ale widzę, że trzeba będzie... On jeszcze, jeszcze się porusza, co oznacza, że jeszcze... Okej. Kolejna go trafiła. Teraz go chyba już dopadłem, definitywnie. Tutaj adwarki wracają. No, atakowanie jest chyba jed...
Atakowanie go tymi bombami to też tak sobie średnio dobry pomysł. Ale myślę, że to już jest dobry moment, żeby rzeczywiście skończyć. O, właśnie, właśnie dzięki temu zatopieniu przeskoczyło nam do Major Victory, czyli już bardzo dobrego wyniku. <clears throat> No to Chińczykom specjalnie się nie udało. No, zatopili mi ten honorowo, zniszczyli mi honorowo tego jednego Harriera tutaj na koniec z mojej własnej głupoty tak naprawdę, bo nie zadbałem o, o upewnienie się, że ten tutaj już poszedł na dno, zanim go, zanim obok przeleciał Harrier. Jeszcze ostatkiem sił zdołał odpalić jakieś rakiety i nam Harriera zniszczyć, ale to nie zmieniło ogólnej sytuacji, jakim, w jakiej są Chińczycy po zakończeniu tego scenariusza, kiedy tak naprawdę stracili większość floty i lotnictwa w tym rejonie i raczej sułtanowi nie będą grać na nerwach w przeciągu najbliższych tygodni. Także na dzisiaj byłoby to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.